Reklama w Arabii Saudyjskiej to nie tylko sprzedaż. To deklaracja polityczna, obyczajowy eksperyment i socjologiczny teatr jednocześnie. Wyobraź sobie kraj, w którym każda zmiana zaczyna się od królewskiego dekretu. I każda reklama musi być zgodna z tą zmianą. Gdzie billboard nie jest tylko tablicą, a testem granic. Co już wolno, a co jeszcze nie. Arabia Saudyjska, przez dekady królestwo ciszy, pustyni, ropy i konserwatyzmu, dziś przeobraża się w cyfrowy kombinat nowoczesności. Zamiast wielbłądów – drony. Zamiast fatwy zakazującej selfie, influencerzy pod nadzorem państwa. A w samym środku tej transformacji – reklama. Ta sama, która kiedyś była tylko dodatkiem do produktu, a dziś jest frontem kulturowej rewolucji. Zaczęło się niewinnie, od prób pokazania się światu. Aramco, linie lotnicze Saudia, banki zaczęły zamawiać reklamy, które bardziej przypominały patriotyczne wideoklipy niż spoty promujące produkty. Nie było kobiecego głosu. Muzyka? Tylko tradycyjna. Tło? Pustynia, meczet, flaga, król. Ale z czasem te spoty zaczęły zmieniać ton. Wjechały drony, dynamiczny montaż, muzyka elektroniczna, a przede wszystkim ludzie. Z twarzami, z emocjami i coraz częściej z ambicjami kobiet. I tu zaczęła się wojna dwóch światów. Bo jeśli coś może wywołać debatę w Arabii Saudyjskiej szybciej niż cena ropy, to właśnie kobieta w reklamie. Femvertising po saudyjsku? Reklama szamponu? Kiedyś włosy pokazane z tyłu głowy manekina. Dziś modelka w chmurze złotych loków, wprawdzie zasłonięta, ale uśmiechnięta, pewna siebie, krzycząca do kamery: to jest mój czas. I co z tego, że potem pod tym wideo pojawi się kilkaset komentarzy z fatwami, potępieniem, modlitwami o powrót do tradycji. Marka wie jedno, w Arabii Saudyjskiej nie wygrywa ten, kto się podoba wszystkim. Wygrywa ten, kto się nie boi nie podobać nikomu. Femvertising w wersji halal? Oto jego definicja. Reklamuj siłę kobiet, ale nie pokazuj kolan. Mów o niezależności, ale nie używaj słowa feministka. Pokaż uśmiech, ale tylko w granicach dobrego smaku. I zawsze, ale to zawsze upewnij się, że twój spot nie naruszy jednej z setek możliwych czerwonych linii. Od stroju przez dźwięk po symbolikę polityczną. Influencer? Tylko z licencją saudyjski influencer to nie jest ktoś, kto wrzuca fotkę na Insta z hashtagiem blessed. To osoba zarejestrowana w systemie, wpisana do Państwowego Rejestru Komunikacji Marketingowej z numerem licencji.
Bo w Arabii wpływy w sieci to narzędzie polityki, a każdy telefon z Riadu może zakończyć karierę szybciej niż spadające zasięgi. Z jednej strony influencerzy zarabiają tu miliony, współpracują z markami globalnymi, dostają kontrakty reklamowe na poziomie gwiazd europejskich. Ale z drugiej wystarczy jedno złe słowo, gest, strój i stają się persona non grata. Bez ostrzeżenia, bez dyskusji. Billboard jako manifest. Na ulicach Riadu pojawiają się dziś billboardy, które przypominają te z Los Angeles. Kobieta w abadzi, ale z nowoczesnym makijażem. Hasła typu odważ się marzyć, twój wybór, twoja droga, nowa epoka, nowa ty. Ale co ciekawe, te same billboardy są błyskawicznie zdejmowane w mniejszych miastach albo publikowane w wersji ocenzurowanej, bez twarzy, bez koloru szminki, z dodatkiem cytatu z Koranu. Marketing w Arabii to teatr z wieloma kulisami. Coś, co działa w Dżuddzie, nie przejdzie w Tabuku. A to, co jest modne w Rijadzie, może być zakazane w Medynie. Reklama jako broń soft power? Nie chodzi tylko o to, by sprzedawać produkty. Chodzi o to, by kreować wizerunek kraju. Arabia Saudyjska chce być dziś postrzegana jako kraj otwarty, nowoczesny, pełen możliwości. A więc pokazujemy kobiety w biznesie, młodzież z laptopami, startupy, futurystyczne miasta. Nie wspominamy o karach cielesnych, segregacji płciowej czy cenzurze. To nie jest temat reklamowy. Dla rządu każda reklama dużej marki to mini szansa na pokazanie światu, że już jesteśmy inni. I rzeczywiście działa. Wielu ludzi z zachodu po obejrzeniu reklam saudyjskich marek myśli, to już nie jest ta Arabia sprzed lat. I to jest właśnie sukces, nawet jeśli reklama była tylko pozorna. Ale granice wciąż istnieją. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku marka odzieżowa wypuściła kampanię, w której modelki w sportowych leginsach ćwiczyły jogę na plaży w Neomie. Spot zniknął z sieci po czterdziestu ośmiu godzinach, po interwencji Rady Religijnej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jedna z aplikacji randkowych zrobiła spot o szukaniu duszy bliźniaczej i dostała zakaz emisji, bo w Arabii Saudyjskiej, nawet jeśli przyszłość wygląda jak Dubaj, to przeszłość wciąż siedzi w drugim rzędzie i patrzy bardzo uważnie. I to właśnie jest reklama w Arabii Saudyjskiej. Nie tylko komunikat, nie tylko estetyka.
To system naczyń połączonych między rządem, religią, kulturą i TikTokiem. To pole minowe, po którym trzeba chodzić w złotych szpilkach. To teatr, w którym każda scena może zostać przerwana fatwą. Ale jeśli dotrwasz do końca, możesz zdobyć najwierniejszego klienta świata. Bo Saudyjczyk kupuje nie tylko towar, on kupuje przekaz. I jeśli twój przekaz jest wystarczająco odważny, ale i wystarczająco skromny, to właśnie zbudowałeś reklamę przyszłości. Made in Saudi. Kto naprawdę decyduje, co wolno reklamować w Arabii Saudyjskiej? W Arabii Saudyjskiej billboard to nie tylko przestrzeń reklamowa. To przestrzeń polityczna, kulturowa, religijna, a czasem sądowa. Na pierwszy rzut oka wydaje się prosto. Masz produkt, masz budżet, robisz kampanię, wykupujesz miejsce i już. Ale w królestwie to nie działa tak jak w Polsce, Niemczech czy nawet Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Tu najpierw pytasz o zgodę, a potem jeszcze raz i jeszcze raz, a na koniec i tak możecie ściągnąć z anteny decyzja wydana jednym telefonem z Riadu. Kto stoi za tym telefonem? Główne trzy instytucje regulujące reklamę w Arabii Saudyjskiej to General Authority for Audiovisual Media, G A M. Nadzoruje wszelkie treści wizualne i dźwiękowe, w tym także reklamy telewizyjne, internetowe i kinowe. Ma prawo zablokować emisję, wycofać licencję, a nawet zakazać działalności całej kampanii. Ministry of Media wydaje ogólne wytyczne, reguluje zasady działania reklamodawców i mediów. Powołuje się często na wartości narodowe i islamskie. Rada Ulema, Council of Senior Scholars, oficjalnie nie jest organem reklamy, ale jej opinia, czyli tak zwana fatwa, decyzja teologiczna, może skutecznie zablokować każdą kampanię, nawet już zatwierdzoną. Fatwa w marketingu. Fatwa to nie zakaz w znaczeniu świeckim, to raczej opinia, interpretacja religijna. Ale w Arabii Saudyjskiej fatwa może działać jak wyrok sądu. Jeśli jeden z wpływowych uczonych, na przykład członek Rady Starszych, uzna, że reklama zawiera niemoralny przekaz, może to wystarczyć, by natychmiast zdjąć reklamę z anteny, zlikwidować billboardy, nawet już opłacone, nałożyć karę finansową, zablokować konto marki w mediach społecznościowych, a nawet wezwać właściciela firmy na rozmowę z przedstawicielem Ministerstwa Spraw Wewnętrznych.
System licencjonowania to zgoda na przyszłość. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku każdy influencer, każda agencja reklamowa i każda firma prowadząca kampanię marketingową w Arabii Saudyjskiej musi posiadać oficjalną licencję reklamową wydawaną przez General Authority for Audiovisual Media. Ale to nie jest zwykła formalność. W formularzu musisz wskazać źródła finansowania kampanii, cel przekazu, dokładne treści graficzne i audiowizualne oraz osobiste dane wszystkich twórców kampanii. Co więcej, kampanie są monitorowane w czasie rzeczywistym. Władze posiadają specjalny system cyfrowy, częściowo wspomagany przez A I, który analizuje kampanie reklamowe pod kątem fraz, obrazów, muzyki i stylu montażu. Jeśli system uzna treść za podejrzaną, reklama trafia do tak zwanego czerwonego koszyka, a to już oznacza audyt. Co wolno, a czego nie? Dopuszczalne treści. Pokazywanie kobiet? Tak, ale tylko w stroju zgodnym z obyczajowością, najczęściej abaja. Pary małżeńskie? Tak, ale nie mogą się dotykać. Jedzenie? Tak, ale bez zbyt dosłownych ujęć zmysłowych. Muzyka? Tak, ale preferowana klasyczna lub neutralna. Zakazane lub silnie cenzurowane. Sceny całowania, dotykania, sugestywne spojrzenia. Przekazy feministyczne, jeśli odwołują się do zagranicznych ruchów. Kolory i symbole kojarzone z innymi religiami, na przykład krzyż, gwiazda Dawida, mandale. Alkohol, hazard, niektóre gry wideo, produkty bankowe oparte o odsetki, riba. Samocenzura jest obowiązkowa. W Arabii Saudyjskiej każdy marketer ma wbudowanego cenzora, własnego. I działa on z wyprzedzeniem. Agencje zatrudniają specjalistów od compliance kulturowego, których zadaniem nie jest tworzyć kreatywny przekaz. Ich zadaniem jest unikać katastrofy. Nie pytają, czy to się sprzeda? Pytają, czy to nas nie zabije. Wnioski na dziś? W Arabii Saudyjskiej reklama to pole gry o wysoką stawkę. Tu nie chodzi tylko o produkt. Tu chodzi o narrację, o lojalność wobec kierunku wyznaczonego przez państwo. Wizję dwa tysiące trzydzieści. Jeśli jesteś marką zagraniczną, musisz mówić językiem lokalnym. Ale nie chodzi tylko o arabski. Chodzi o język obyczajowości. Język granic. Język niuansów. Jak wygląda reklama zgodna z religią w Arabii Saudyjskiej? W świecie zachodnim marketing często odwołuje się do emocji, wolności, przekraczania granic. Ale w Arabii Saudyjskiej reklama to sztuka komunikowania ambicji bez łamania świętości.
Tu każda kampania to test zgodności z zasadami islamu, a dokładniej z interpretacją tych zasad przez konserwatywne władze królestwa. Witamy w świecie halal marketingu, gdzie reklama musi być nie tylko skuteczna, ale także pobożna. Większość ludzi na zachodzie kojarzy halal z produktami mięsnymi, zgodnymi z zasadami islamskiej uboju. Ale w świecie arabskim halal to styl życia. A więc halal jedzenie, halal bankowość, halal relacje międzyludzkie, halal moda, halal turystyka i tak halal reklama. Halal marketing to nie tylko unikanie haram, zakazanego, ale również promowanie wartości religijnych, rodzinnych, wspólnotowych. Reklama nie może kłócić się z zasadami islamu, nawet jeśli nie dotyczy religii wprost. Poznaj pięć filarów halal marketingu, nieoficjalnych, ale realnych. Zasada pierwsza. Zgodność z zasadami skromności. Reklamy nie mogą przedstawiać nagości, seksualizacji, flirtu, zbyt bliskich kontaktów fizycznych, nawet w formie symbolicznej, na przykład spojrzeń, ujęć w slow motion z tak zwanym sensual vibe. Nawet kolor szminki może być podstawą do odrzucenia kampanii. Zasada druga. Brak zachęty do grzechu. Nie wolno reklamować niczego, co może wprowadzić chaos moralny. A więc alkohol, randki bez mahrama, męskiego opiekuna, hazard, ryzykowne inwestycje, zachodnie produkty kulturowe uznane za niemoralne. Zasada trzecia. Promocja wartości islamskich. Reklama powinna promować uczciwość, pokorę, cierpliwość, wspólnotowość, rodzinność. Idealna reklama to taka, która służy dobru społecznemu. Zasada czwarta. Zrozumiałość dla lokalnej kultury. Używanie języka, symboli, kontekstów zrozumiałych dla Arabów. Przykład? Kobieta bez abai, haram. Ale kobieta w abai, mówiąca o swoich marzeniach zawodowych, halal. Zasada piąta. Akceptacja cenzury i moderacji. Marki muszą zaakceptować, że ich kampania zostanie oceniona nie tylko przez algorytmy, ale także przez człowieka z tytułem muftiego lub doktora prawa islamskiego, który powie tak lub nie. A co z muzyką? Muzyka w reklamie to temat szczególnie drażliwy. Przez lata muzyka była uważana przez wielu uczonych islamskich w Arabii za haram, zakazaną, prowadzącą do zepsucia duszy. Dopiero od czasu reform M B S, Mohammeda bin Salmana, można było powoli wdrażać muzykę instrumentalną, ale spokojną, etniczną, melodie inspirowane lokalnymi rytmami, utwory bez tekstu, tekst może być podejrzany.
Rap? Reggaeton? Techno? Może w Dubaju. W Rijadzie. Tylko w kampaniach internetowych, nigdy w telewizji publicznej. Muzyka z TikToka? Tak, ale przefiltrowana przez lokalną agencję i zgodna z systemem Saudian Content Compliance. Kampania halal? Jak wygląda? Przykład pierwszy. S T C, telekomunikacja. Kobieta w biurze w abai siedzi przy laptopie. Kamera pokazuje jej twarz, spokojną, skupioną. W tle delikatna muzyka arabskiego oud. Hasło „Przyszłość zaczyna się od decyzji”. Spot kończy się męskim głosem lektora S T C, razem ku przyszłości. Wszystko zgodne z wartościami. Rodzina, praca, edukacja, wspólnota. Zero skandalu, miliony odsłon, zero banów. Przykład drugi. Marka kosmetyków halal, reklama tylko na YouTube. Kobieta mówi o pielęgnacji, nie pokazuje włosów. Ujęcia rąk, oczu, zbliżenia na produkty. Hasła: naturalność, godność, twoje piękno, twoją decyzją. W opisie produktu certyfikat halal i modlitwa Bismillah w imię Boga. Dlaczego to działa? Bo w Arabii Saudyjskiej halal marketing nie jest ograniczeniem. To język komunikacji z rynkiem, który rośnie dynamicznie, ma pieniądze, ma aspiracje, ale jednocześnie ma korzenie i zasady. Dla Saudyjczyków to, że reklama nie łamie zasad, nie jest minusem. To oznaka szacunku. A marki, które próbują za bardzo wyróżniać się zachodnim stylem, są często odrzucane jako aroganckie. Podsumowując, halal marketing w Arabii Saudyjskiej to nie archaizm, to strategia przyszłości, bo prawdziwa siła rynku nie tkwi w tym, jak bardzo coś się świeci, tylko jak bardzo pasuje do duszy odbiorcy. A saudyjski konsument ma duszę, połączoną z Bogiem, rodziną i przyszłością. Reklama, która o tym zapomni, nie ma szans. Reklama, która to zrozumie, wygra więcej niż rynek. Zdobywa serce i lojalność. Jak pokazać siłę kobiet, nie łamiąc reguł religijnych i nie budząc gniewu tradycjonalistów? W Arabii Saudyjskiej powiedzieć kobieta w reklamie to jakby zapytać, ile wolno pokazać, zanim coś stanie się za bardzo? Nie ma jednego algorytmu, który powie, to już przekroczyłaś granicę. Bo ta granica się przesuwa. Codziennie. Zależnie od regionu, nastrojów społecznych, interpretacji religii i nastrojów politycznych. A jednak kobieta stała się najważniejszym symbolem saudyjskiej transformacji.
I to właśnie ona jest dziś centrum kampanii reklamowych. Ale nie tak jak na Zachodzie. W Rijadzie nie reklamuje się kobiecości przez seksualność, nie przez bunt, nie przez liberalny przekaz, ale przez asertywność bez agresji, dumę bez krzyku, postęp bez konfrontacji. Etapy kobiety w reklamie saudyjskiej? Etap pierwszy. Kobieta domowa. Lata dziewięćdziesiąte. Kobieta w reklamie to matka, kucharka, gospodyni. Tylko głos, nigdy twarz. Hasła: dba o czystość, gotuje dla rodziny, matka oddana mężowi. Etap drugi. Kobieta niewidzialna. Lata dwa tysiące do dwa tysiące piętnaście. Kobiety niemal znikały z reklam. W telewizji występowały głównie w materiałach edukacyjnych. Reklamy zachodnich produktów pokazywały je zamazane, rozmazane, ocenzurowane. Etap trzeci. Kobieta nowoczesna, ale lojalna. Po dwa tysiące szesnastym roku kobieta wraca. Ale inna, zawodowa, edukowana, często pokazana jako lekarz, architekt, menedżer. W abai, w hidżabie, ale z misją. To właśnie ten typ kobiety stał się nowym brand hero w Arabii Saudyjskiej. Nie modelka, nie gwiazda, ale siostra, córka, inżynier, liderka. Elementy obowiązkowe femvertisingu w Arabii? Strój zgodny z normami, najczęściej czarna abaja lub medyczny uniform. Uwaga! Nawet kolor abadzi może być niebezpieczny. Czerwona lub różowa często interpretowane są jako prowokacja. Brak kontaktu fizycznego z mężczyznami. Jeśli kobieta jest w jednej scenie z mężczyzną, muszą być zachowane wyraźne dystanse i gesty ograniczone do minimum. Koncentracja na wartościach edukacyjnych i rodzinnych. Kobieta w reklamie powinna być wzorem do naśladowania, a nie obiektem pożądania. Delikatna narracja głosowa, często męska. Nawet w kampaniach skierowanych do kobiet głos lektora bywa męski. To forma filtra kulturowego. Hasła, które nie atakują tradycji. Przykład. Akceptowany. Twoje marzenia mają przyszłość. Nieakceptowany. Czas przestać słuchać mężczyzn. Przykład kampanii z cenzurą? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku międzynarodowa marka mody z siedzibą w Paryżu zaprezentowała reklamę z udziałem saudyjskiej modelki w abai, ale z widoczną sylwetką. Kampania była zgodna z europejskimi normami skromności, ale w Arabii Saudyjskiej wzbudziła gniew. Czemu? Modelka tańczyła, symbolicznie, ale w rytmie. Szminka była jaskrawa. A hasło? Nie pytaj, rób. Uznane za nieposłuszeństwo społeczne. Efekt? Kampania zbanowana. Marka musiała przeprosić. Nałożono grzywnę i zakaz emisji.
Podsumowując, femvertising w Arabii Saudyjskiej to nie rewolucja. To ewolucja w cieniu minaretów. Marki, które zrozumieją ten rytm, mają szansę stać się czymś więcej niż tylko producentem. Mogą być symbolem zmiany, pod warunkiem, że ta zmiana nie będzie za szybka. W kraju, gdzie każda kobieta w reklamie to potencjalna fatwa, sukces mierzy się nie kontrowersją, ale harmonią. Zasięgi pod kontrolą? Poznaj influencer marketing w Arabii Saudyjskiej. W Arabii Saudyjskiej nie ma wolnych influencerów. Są tylko ci zarejestrowani i ci, którzy jeszcze nie zostali ukarani. W większości krajów influencer marketing działa spontanicznie. Marki wysyłają paczki P R-owe, celebryci wrzucają story, TikTok buzuje od kampanii szeptanych, a algorytmy robią resztę. Ale nie w Arabii Saudyjskiej. Tu każdy, kto zarabia na zasięgu, musi się zgłosić, zarejestrować i poddać ocenie. Bo w Arabii Saudyjskiej zasięg to władza, a każda władza musi być kontrolowana. W dwa tysiące dwudziestym roku władze królestwa wprowadziły system obowiązkowego licencjonowania influencerów. Każdy, kto prowadzi kanał na YouTubie, zarabia na Instagramie, promuje produkty na TikToku, współpracuje z markami, musi uzyskać oficjalną influencer license od General Authority for Audiovisual Media, G A M. Wymogi? Brak przeszłości przestępczej, zobowiązanie do przestrzegania norm moralnych i religijnych, deklaracja źródeł dochodu, zgoda na audyt materiałów reklamowych. Otrzymanie licencji to coś więcej niż pozwolenie na reklamowanie kremu do twarzy. To potwierdzenie zaufania państwa. Influencerzy są traktowani jak półoficjalni reprezentanci nowego oblicza Arabii Saudyjskiej, a więc muszą mówić dobrze o kraju, unikać krytyki władz, nie poruszać tematów wrażliwych, prawa kobiet, religia, obyczajowość, reformy polityczne, a jeśli są zapraszani do kampanii międzynarodowych, zgłaszać to wcześniej. A co jeśli ktoś działa na dziko? Niestety, wielu próbowało, ale system działa sprawnie. Influencer, który opublikował materiał promujący suplement diety bez licencji, wysoka grzywna, tiktokerka, która zatańczyła do zachodniego utworu w kampanii modowej, blokada konta, wezwanie na przesłuchanie, utrata kontraktu. YouTuber, który zrecenzował film Netflixa z kontrowersyjnym przesłaniem, demonetyzacja, ban, zalecenie zaprzestania publikacji. W królestwie nie istnieje wolność kontentu. Istnieje wolność kontrolowana, zgodna z kierunkiem wizji dwa tysiące trzydziestego.
Algorytm pod nadzorem Arabia Saudyjska rozwija system monitorowania treści w czasie rzeczywistym, częściowo oparty o A I, który analizuje treści wizualne i tekstowe, wychwytuje potencjalnie niepożądane frazy i konteksty, flaguje podejrzane kampanie, przesyła raporty do Ministerstwa Informacji. Co ciekawe, system łączy dane z TikToka, YouTube, Instagrama i Twittera niezależnie od platformy, a konta prowadzone z zagranicy, ale targetujące Saudyjczyków, też mogą podpaść. Wnioski? Influencer w Arabii Saudyjskiej to nie gwiazda internetu, to agent kulturowy, ambasador reform, test psychologiczny narodu i polityczny termometr. Reklama przez influencerów działa tu, ale tylko wtedy, gdy jest legalna, religijnie neutralna, patriotyczna i przeszła przez filtr wszystkich świętych algorytmów. TikTok po saudyjsku? Co trenduje, a co znika? Na TikToku wszystko jest możliwe, ale w Arabii Saudyjskiej tylko wtedy, gdy pozwoli na to państwo, religia i centralny serwer cenzury. TikTok to świat szybkich trendów, błyskawicznego zasięgu, prowokacji, muzyki i autentyczności. A więc wszystko to, czego Arabia Saudyjska się boi i co jednocześnie desperacko próbuje kontrolować. Jak zbudować narodowy TikTok, który nie deprawuje, nie buntuje i nie budzi gniewu starszyzny, ale jednocześnie wygrywa globalny wyścig o uwagę widza? Na pierwszy rzut oka saudyjski TikTok wygląda jak wszędzie. Kilkunastosekundowe filmiki, efekty specjalne, dance challenge, product placement, ale to tylko fasada, bo TikTok w Arabii Saudyjskiej funkcjonuje w trybie hybrydowym, podlega jednocześnie chińskiemu cenzorowi z Pekinu, lokalnym wytycznym moralnym i wewnętrznej moderacji narzuconej przez Ministerstwo Komunikacji Królestwa. W skrócie, treści, które przeszły na TikToku w Dubaju, w Arabii mogą zniknąć po godzinie. Co znika z saudyjskiego TikToka? Taniec kobiet, nawet zasłoniętych. Zbyt rytmiczne ruchy są traktowane jako seksualizacja. Nawet jeśli w tle gra muzyka religijna, taniec jest haram. Filmiki z takim kontentem znikają lub są shadowbanowane, niewidoczne w trendach. Hasztagi z ładunkiem emocjonalnym lub politycznym. Do freedom, do feminism, change, rights, reform, automatycznie obniżane w widoczności. Algorytm lokalny wykrywa nawet arabskie odpowiedniki słów takich jak złość, walka, zwycięstwo kobiet. Zbyt odważna moda, kobiety w makijażu, ocena jako niezgodne z wartościami.
Pokazanie fryzury lub zbyt długiego ujęcia twarzy, ukrycie treści. Content zachodni bez lokalizacji, filmy z przemyconym materiałem z U S A lub Europy, bez odniesienia do Arabii, są gorzej traktowane niż lokalne. TikTok promuje tylko tych, którzy tworzą content lokalizowany, na przykład z Riadem w tle, w arabskim dialekcie. Trendy, które są promowane? Transformation Reels, z życia tradycyjnego do nowoczesnego. Przykład. Kobieta w abaji idzie ulicą, nagle przechodzi do biura z laptopem i słuchawkami. Hasła: zmieniam siebie, dla królestwa. Wsparcie państwowych kont, viral w dobę. Reklamy patriotyczne z elementami storytellingu. Mój dziadek miał tylko pustynię. Ja mam startup. Krótkie klipy pokazujące transformację społeczną. Zwykle sponsorowane przez Vision dwa tysiące trzydzieści, Saudi Aramco, Neom. Modlitwa Challenge. Influencerzy dzielą się sposobami na zachowanie wiary w świecie nowoczesnym. Duży udział kobiet, ale w pełnym stroju religijnym. Komentowane przez oficjalne kanały religijne. Kulinarne story z przesłaniem moralnym. Gotowanie potraw z przesłaniem. Wartość tkwi w cierpliwości. Często kończą się cytatem z Koranu lub przypowieścią proroka. Marki i TikTok? Czy można w ten sposób reklamować? Tak, ale w ściśle określonych ramach. Spoty muszą przechodzić osobne certyfikacje compliance'owe dla TikToka. Influencerzy muszą mieć licencję i dodatkowe zatwierdzenie dla kampanii z brandem. Hasła nie mogą zawierać sformułowań takich jak pokochaj siebie, żyj po swojemu, przełam tabu. Dużo lepiej działają odkryj w sobie siłę, zrób to z pokorą, bądź lepszym sobą dla wspólnoty. Wnioski? TikTok w Arabii Saudyjskiej to nie tylko aplikacja. To poligon emocji, reform i autocenzury. Chcesz być wiralowy? Musisz. Mówić językiem przyszłości, ale nie odcinać się od przeszłości. Być kreatywny, ale nie prowokacyjny. Być szczery, ale niezbyt szczery. Bo tu nawet uśmiech może mieć swoją interpretację.